A ja nie chcę spać, ja się wolę bać. Zamiast wejść pod koc, wolę patrzeć w noc. A ja nie chcę spać, bo wyłażą z kąta wróżki, dzikie wróżki. Głowy mają jak poduszki, jak poduszki. Skaczą sobie po pokoju z dzikim wrzaskiem. Wygryzają z książek wiersze i obrazki. Namawiają się na ucho z moim kotem. I malują na suficie serca złote. I malują na suficie serca złote.
Z książki Nowy kiermasz Bajek. Opowieść Emilii Biedrawiny Sukertowej. Legendy grunwaldzkie. Część druga. Czyta Wioletta Zakrzewska. Powiadali starzy ludzie, że na owym miejscu przed wielu wiekami ciągnęły się rozległe bagniska i lasy. Na wzgórzu zaś pośród borów wznosił się warowny gród pogańskich Prusów, zwany przez nich Dryzgon, czyli Dzierzgoń. Kiedy rycerze zakonu krzyżackiego zajmowali ziemię pruską, oblegli również i zamek. Długo opierał się zakutym w stalowe pancerze wojskom. W końcu jednak krzyżacy gród zdobyli, wymordowali całą załogę i wszystkich, którzy się schronili za murami. A że działo się to w Wigilię Bożego Narodzenia, nazwali krzyżacy to miejsce Christburg, Chrystusowy Gród. Na miejscu staropruskiego grodziszcza wznieśli niemieccy rycerze potężną twierdzę, umocnili dawne wały obronne. Rządzili tu, wzbudzając okrucieństwem postrach ujarzmionego ludu. Mówiono o nich krzyżowi brodacze, albowiem mieli na białych płaszczach naszyte czarne krzyże i nosili długie brody.
W owym pamiętnym roku tysiąc czterysta dziesiątym rycerze zakonu powitali wiadomość o wojnie z nieopisaną radością. Byli jednak i tacy, choć nieliczni, którzy nie chcieli wojny z polskim królem. Przewidywali niepomyślny koniec. Do liczby tych rozsądnych i rozumnych ludzi należał komtur dzierzgoński Albert von Schwarzenburg. Kiedy na wezwanie wielkiego mistrza wyruszył ze zbrojnym hufcem na nową wyprawę wojenną, czynił to niechętnie, z nikim się nie pożegnał, nawet zamku nikomu pod opiekę nie oddał. Wybiegł za odjeżdżającym jakiś krzyżak i spytał: a komu też, panie komturze, opiekę nad imieniem zakonu powierzacie? Usłyszał tedy odpowiedź ponurego komtura. Tobie i tym wszystkim złym duchom, którzyście pragnęli wojny. Odpowiedź ta poraziła krzyżaka. Następnego dnia wyzionął ducha, a ten przeklęty duch jego zaczął gospodarować na zamku. Odtąd, skoro tylko zmarł albo zginął z ręki wroga krzyżak, który wojny z Polską pragnął, duch jego przybywał na zamek dzierzgoński. Po bitwie grunwaldzkiej w dniu piętnastego lipca takie chmary duchów nadciągnęły i zamieszkały w zamczysku, takie w nim harce wyprawiać poczęły, że pozostałym przy życiu mieszkańcom trudno było wytrzymać. Nawet w jasny dzień działy się tam dziwne rzeczy. Zdarzało się często, że kiedy pachołkowie szli do stajen, aby opatrzyć konie, chwytały ich duchy, zaciągały do piwnic, gdzie ustawione były rzędami beczki z winem i miodem. Ze strachu pili tam na umór. Znajdowano ich potem nieprzytomnych, rozciągniętych na ziemi. Pewnego dnia, kiedy kucharz zamkowy wszedł do kuchni, aby przyrządzić obiad, ku swemu zdumieniu zamiast paleniska zastał rżące przy żłobie konie. Innym razem, kiedy piwniczny udał się z pomocnikiem do podziemi zamkowych, zamiast zapasów świetnych trunków zastał kadzie napełnione czystą wodą. Kiedyś znów, gdy rycerze w zamku zasiedli do uczty, zastawione przed nimi misy i kubki same napełniły się krwią.
Komtur dzierzgoński poległ wraz z innymi pod Grunwaldem, a na jego miejsce zjechał wkrótce inny. Ale temu źle się działo na zamku. Zaraz następnego dnia jakaś moc niewidzialna zawiesiła go na jego własnej brodzie u studni. Z trudem zdjęto omdlałego i docucono. Pochwyciły go potem duchy i usadowiły na dachu najwyższej wieży zamkowej, gdzie mu się broda sama zapaliła. Nie można jej było ugasić, płonęła jak pochodnia i dopiero kiedy uciekł poza obręb zamku, płomień zgasł. W obawie przed duchami służba i załoga zamkowa uciekały, a rycerze, niepokojeni przez widma poległych braci zakonnych, także opuścili zamek dzierzgoński. Ludność zamieszkała u podnóża zamku poczęła opowiadać przerażające historie, a wieści te rozchodziły się po okolicy. Wszystkich ogarnął paniczny strach. Kiedy wrócił z pielgrzymki do Rzymu pewien pobożny kowal, zamierzał znów osiąść w swym rodzinnym miasteczku, Dzierzgoniu. Nasłuchawszy się różnych dziwacznych wieści o duchach i upiorach straszących w dawnych siedzibach krzyżackich, udał się na zamek, ażeby się osobiście przekonać, czy prawda jest, co mu opowiadano. Kiedy stanął u celu, ujrzał most spuszczony. Wszedł więc na dziedziniec zamkowy i ku swemu zdumieniu spotkał tam zakonnego brata, który mu niegdyś synka do chrztu trzymał. A, panie kumie, rzecze do niego, kłaniając się nisko, jakże się cieszę, że was w zdrowiu oglądam. Tyle mi ludzie naopowiadali, jakobyście zginęli w tej straszliwej bitwie. Raczcie mi powiedzieć, co też tam słychać na zamku, bo ludzkie języki brednie plotą. Widmo krzyżaka odpowiedziało. Chodź ze mną, a sam się przekonasz. Minąwszy ostrokołową, mocną, zamczystą bramę, krętymi schodami poprowadził krzyżak dzierzgońskiego kowala do rozległej komnaty o wąskich, wysokich otworach okiennych przesłoniętych błonami pęcherzowymi. W izbie tej tłumno było i gwarno. Jedni rycerze zakonni grali w kości, inni w karty. W sąsiedniej komnacie, przy stołach uginających się pod ciężarem kubków, dymiących mis, na dębowych ławach i zydlach siedzieli spaśnięci brodaci krzyżacy.
W wielkiej sali, której sklepienie spoczywało na jednym filarze przypominającym rozległe drzewo, przy dźwiękach lutni tańczyli rozbawieni mężczyźni i kobiety. W kaplicy zamkowej ksiądz mszę odprawiał, a siedzący rzędami rycerze zwiesiwszy głowy na piersiach spali. Ale kiedy kowal i jego towarzysz opuścili kaplicę i zeszli na dziedziniec, rozległ się przeraźliwy płacz i jęk. Wprost trudno go sobie było wyobrazić. Przeląkł się kowal i zdawało mu się, że przed nim czeluści piekielne rozwarto. Rzekło do niego widmo kuma Krzyżaka. Idź do wielkiego mistrza i powiedz mu, coś tutaj widział i słyszał. Takie było dawne nasze życie na tym zamku, jakieś własnym oczom oglądał. A oto płacz i jęki, jakie po bitwie pod Grunwaldem nastały i trwają po dziś dzień. Po tych słowach widmo zniknęło. Ochłonąwszy z przerażenia, postanowił kowal pojechać do wielkiego mistrza Krzyżaków i opowiedzieć mu o wszystkim, co widział i słyszał. Kiedy wielki mistrz w otoczeniu pysznego i zasępionego rycerstwa we wspaniałej sali zamkowej w Malborku wysłuchał opowieści kowala, wpadł w straszliwy gniew. Za rozsiewanie rzekomo zmyślonych wieści, które uwłaczały dostojeństwu zakonu, kazał biednego człowieka utopić w pobliskim jeziorze. Opuszczony, zaniedbany zamek w Dzierzgoniu stał się z czasem ruiną i postrachem ludności okolicznej. Gospodarowały tam bowiem nadal duchy rycerzy krzyżackich, którzy przez zawiść i pychę wywołali niegdyś wielką wojnę z królem polskim na polach Grunwaldu i Tannenbergu. Dużo lat upłynęło od owego pamiętnego dnia, kiedy ze wzruszeniem wysłuchałam legend starego Mazura. Wiele, wiele się zmieniło. Polska przyszła na Mazury i Warmię. Sprawiedliwości dziejowej stało się zadość. Na polach Grunwaldu w pięćset pięćdziesiątą rocznicę wielkopomnego zwycięstwa wzniesiono pomnik chwały oręża polskiego. Koniec.